Cześć wszystkim! Kiedy myślę sobie o klasycznych pierwszoosobowych strzelankach, to w mojej głowie od razu pojawia się obraz Unreal. Dzieło studia Epic Games, wydane pierwotnie w 1998 roku, zrewolucjonizowało rynek gier komputerowych, a jego złota edycja stanowi doskonały powrót do tamtych czasów. Przepełniona elementami nostalgii gra potrafi wciąż oczarować i zapewnić niezapomniane wrażenia. I choć technologia poszła naprzód, to nadal możemy przywołać sobie wspomnienia z dzieciństwa przy użyciu tekstur 4K z zastosowaniem, uwaga, bibliotek DirectX11. Jak to zrobić, dowiemy się w drugiej części filmu, ponieważ na samym początku postanowiłem troszeczkę zrecenzować tą grę. Moje pierwsze starcie z nierealnym miało miejsce w kwietniu 2001 roku, kiedy do moich rąk trafił magazyn o grach komputerowych, wówczas bardzo popularny CD Action. To w nim znajdowała się płyta z pełną wersją gry Unreal.
Prisoner 849 escaping.
Już na samym początku rozgrywki budzimy się z niewielką ilością zdrowia wśród migających świateł, które uległy uszkodzeniu podczas upadku statku kosmicznego, na którym się znajdujemy jako więzień 849. Wokoło nas znajduje się pełno krwi i porozrzucane po podłodze szczątki innych ludzi, którzy w katastrofie mieli mniej szczęścia niż ty, a dodatkowo żołnierze Skaarj wkroczyli na rozbity Vortex Rikers i zabijają pozostałych przy życiu ocalałych. Dlatego nieustannie słychać zgrzytanie, jęki i krzyki, co zresztą jest absolutnie niezwykłe, rozbudzając w tobie instynkt przetrwania. Szukamy wtedy odruchowo pierwszej lepszej broni, której nie mamy, a na pewno podniosłaby nas na duchu podczas próby wydostania się z tego wraku.
Pomimo że gra jest liniowa, to w tym właśnie miejscu możemy odczuć odwrotne wrażenie. Po wyjściu ze statku możemy stwierdzić, że trafiliśmy na bogatą florę i faunę planetę, a witający nas królik, kąsająca mała rybka i pięknie szumiący wodospad na tle alpejskich gór może utwierdzić nas w przekonaniu, że trafiliśmy na duży, otwarty świat. Dowiadujemy się wówczas, że minerał tarydium występujący w postaci jasno-niebieskich kryształów posiada wysoką wydajność energetyczną i jest głównym powodem inwazji Skrajów i zniewoleniem rdzennych mieszkańców czterorękiego Nali, który jest zbyt pokojowy, aby walczyć z najeźdźcami, ale zawsze chętnie pomaga nam, ujawniając tajemnicę lub wskazując drogę do ukrytych schowków na danym obszarze mapy. Schowki te zawierają ukryte przejścia lub skrytki, dzięki których szybko uzupełnimy braki w pancerzu, zdrowiu i uzbrojeniu. W grze nie zaimplementowano filmowych przerywników ze scenariuszem, więc przebieg fabuły jest niewyczuwalny, a jedyny sposób, aby zrozumieć obcy świat, który się rządzi własnymi prawami, to historia opowiadana poprzez samo środowisko gry. Zapomniane ruiny, ślady walki, napisy na ścianach czy relikty dawnej cywilizacji Nali to subtelne podejście do narracji pozwala graczowi samodzielnie odkrywać historię Na Pali, co wzmacnia poczucie odkrywania tajemnic tego obcego świata. A elektroniczne dzienniki pozostawione przez załogi statków kosmicznych, naukowców, pracowników kopalni oraz mieszkańców planety pełnią ważną rolę w narracji i budowaniu klimatu gry. Są one rozsiane po różnych poziomach i pełnią funkcję nośników informacji, które pomagają graczowi zrozumieć, co tak naprawdę wydarzyło się na planecie Na Pali przed twoim przybyciem. Gra Unreal oferuje różnorodne i wciągające poziomy, które łączą eksplorację, zagadki i walkę. To podróż przez obcy, tajemniczy świat pełen niebezpieczeństw, piękna i zagadek. Każdy poziom ma unikalny klimat, architekturę i historię, co sprawia, że gra wciąga od początku do końca. Twórcy gry zadbali o to, aby każda lokalizacja oferowała nowe wyzwania zarówno w walce, jak i w eksploracji, co sprawia, że gra wciąga na długie godziny i była nie tylko wyzwaniem, ale także wizualnym arcydziełem, co przyciąga graczy do dziś.
Sposób, w jaki gra wykorzystuje wszystko, co w jej mocy, aby skupić uwagę gracza, jest fenomenalny. Już na samym początku konfrontacji z Krajem mamy pozostawione martwe ciała w kałużach krwi, zapowiadającą zbliżającą się bitwę. Nasilająca się muzyka i miejscami jej brak zwiększają dodatkowo napięcie podczas zbliżającej się walki w wąskich i ciemnych korytarzach, które maskują naturę przeciwnika. Po takim spotkaniu naprawdę będziesz się bać tego, co czai się w każdym zakątku gry. To najlepsze sensje zaimplementowane w tej grze, które są wykonywane perfekcyjnie. Klasy obcych zamieszkujących planetę zostały podzielone na mniej lub bardziej myślące, jak również z większym lub mniejszym wskaźnikiem zdrowia, co dodatkowo urozmaica poznawany świat, na który trafiłeś przez przypadek. I choć pierwsze spotkanie z Krajem czy z Tytanem jest imponujące, to w dalszej rozgrywce różnorodność wrogów maleje i staje się czymś normalnym bez większego entuzjazmu. Tytani pojawiają się w kilku rozdziałach, głównie jako potężni strażnicy lub bossowie. Ich obecność zazwyczaj sygnalizuje ważny moment w grze, wymagający od gracza wykorzystania wszystkich dostępnych umiejętności i zasobów, co stanowi wyzwanie, szczególnie przy ograniczonych zasobach na wczesnym etapie gry. Natknie się także na innych rozbitków z Terrariux, którzy stali się najemnikami dla Skrajów i Kralów, którzy również zostali zniewoleni i wykorzystani jako żołnierze. Interesujące jest także zachowanie sztucznej inteligencji tejże rasy. Umiejętnie wykonywanie uniku przed trafieniem, podnoszenie naszej broni lub udawanie trupa, aby następnie zaskoczyć nas od tyłu, to kolejne imponujące cechy wprowadzone w tej grze, a przypomnę, że mówimy o roku 1998. Podczas ponownej próby przejścia gry Unreal zdarzyło się kilkukrotnie, kiedy to Skraj udaje martwego, aby potem zaskoczyć nas raz jeszcze. Dlatego dobrym pomysłem jest upewnienie się, że nigdy już nie wstanie.
W grze mamy ponad 10 śmiercionośnych broni do użycia, która zaspokoi potrzeby każdego z graczy. Od preferujących precyzyjne strzały z dystansu po miłośników intensywnej walki na bliskie odległości. A każda z nich ma unikalne cechy i zastosowania, co pozwala na różnorodne podejście do walki dzięki alternatywnemu trybu ognia, który zazwyczaj zadaje większe obrażenia kosztem celności, dłuższym przeładunkiem lub szybkim zużyciem amunicji, której jest jak na lekarstwo podczas naszej podróży. Będąc przy naszych środkach obrony, warto wspomnieć o broni, która tuż przed wydaniem gry nie została udostępniona do wirtualnej rozgrywki. Mowa tu o takiej eksperymentalnej strzelbie, gdzie wpisując odpowiedni kod w konsoli, gracze mogą dodać tę potężną broń do swojego arsenału i cieszyć się z dodatkową rozrywką, jaką oferuje ta ciekawa broń. Strzelba o charakterystycznej konstrukcji z czterema lufami ustawionymi równolegle sugeruje, że miała strzelać wszystkimi lufami jednocześnie, co czyniłoby ją potężną bronią do walki na bardzo bliskie odległości, co również powodowało, że głowa przeciwnikowi odlatywała po krótkiej serii. Na pewno nie nadaje się na pająki i średnich przeciwników, bo większość amunicji podczas wystrzału nie jest skupiona wokół siebie. Dlatego zadane obrażenia są mniejsze. Możesz ją przywołać w grze jako ciekawostkę, ale jej praktyczne zastosowanie jest bardzo ograniczone. Ścieżka dźwiękowa Unreal Gold to kolejny element, który budzi nostalgię. Utwory skomponowane przez Aleksandra Bandona i Michaela von den Bosa doskonale oddają klimat gry. Od spokojnych melodii w eksploracyjnych momentach po dynamiczne kawałki towarzyszące intensywnym walkom. Efekty dźwiękowe, choć może już nie tak imponujące jak współczesne produkcje, nadal mają w sobie urok i potrafią wciągnąć gracza w świat gry. Unreal jest tak wciągająca i nastrojowa, jak to tylko możliwe, ze świetną historią, doskonałym tempem i niezrównaną sztuczną inteligencją wroga. Dodam również, że jest to gra, której przyznano pierwszą w historii najwyższą notę w redakcji CD Action. I w to monumentalne osiągnięcie możemy nadal zagrać również w wersji Ultra HD z obsługą DirectX11. Choć gra nie wymaga żadnych alpejskich kombinacji do jej uruchomienia, to występuje kilka wariantów, aby zagrać w najwyższej rozdzielczości wraz z rozszerzeniami jak okluzja otoczenia, teselacja, HDR i inne graficzne funkcje.
Zanim zacznę dalej, to poinformuję na początek trochę smutną wiadomością dla nowych nabywców tego tytułu. Gra Unreal od kilku lat jest już niedostępna w sprzedaży w popularnych dystrybucjach cyfrowych jak Steam, GOG czy też Epic Games. Dlatego pozwolę sobie zamieścić linki w opisie pod filmem do porzuconego oprogramowania, aby zaoszczędzić Wam czasu w poszukiwaniu tego tytułu, którego na pewno macie w swojej kolekcji. Skoro Was namówiłem do zagrania w legendę, to nie zostało nic innego jak przygotować teraz system Windows pod tą grę. Na początku zainstalujemy pakiet bibliotek wykonawczych Visual C++ dla wersji 64-bitowej i 32. Należy zainstalować obie te wersje. Uzupełnimy system Windows o starszą wersję bibliotek DirectX i pomimo, że instalator gry zawiera dołączony pakiet tych bibliotek, to z nimi nie zadziała, dlatego wykonujemy to w ten sposób. Teraz możemy przejść do instalacji samej gry Unreal Gold, która jest w wersji 2.2.6b i zawiera dodatek Return to Na Pali. W tym okienku odznaczamy dołączone biblioteki DirectX i edytora map, bo są nam zupełnie nieprzydatne. A po pomyślnym zakończeniu instalacji zaktualizujemy grę łatką o numerze 227i, która pozwala już ustawić w preferencjach gry współczesną rozdzielczość, jak na przykład FullHD. Ale zanim przejdziemy do wirtualnej rozgrywki, uzupełnimy tekstury gry o większej rozdzielczości. Po lewej stronie znajdujemy się w głównym katalogu gry Unreal Gold, a prawa strona pokazuje nazwę katalogu, z którego będziemy kopiować wszystkie pliki do wybranego folderu w grze. Przejdziemy do podfolderu Textures i wszystkie tam obecne pliki katalogi kopiujemy do podfolderu o tej samej nazwie znajdującej się w głównym katalogu gry. U mnie jest to Unreal Gold. Tą samą czynność wykonujemy przy kopiowaniu kolejnej zawartości tekstur. Dosłownie wystarczy przeciągnąć z pobranego katalogu pliku do folderu o nazwie Textures. Trochę to potrwa, ponieważ do przerzucenia mamy około 10 GB pliku, ale to jedyne rozwiązanie do komfortowego grania, dorównując współczesnym projektom. Tekstury nie zastępują oryginalnych plików UTX o niskiej rozdzielczości. Ogólnie nadal będą działać z renderami innymi niż DirectX11.
Możemy już przystąpić do zaimplementowania rendera DirectX11. Otwieramy zatem archiwum i przechodzimy do folderu Common. Całą tą widoczną zawartość umieszczamy tym razem w folderze System. Następnie z folderu Unreal Gold 227i całą zawartość również wypakowujemy do tego samego katalogu gry o nazwie System. Wykonaliśmy już prawie wszystko, aby przystąpić do odpalenia gry. Jeżeli nie uruchamialiśmy wcześniej gry, to przed pierwszym uruchomieniem ukaże nam się okno konfiguracyjne, w którym wybieramy Pokaż więcej opcji i zaznaczamy renderowanie DirectX 11. Inaczej, będąc w menu gry, musimy wskazać w tak zwanym zaawansowanie oknie ustawień gry. Rozwijamy z listy Drivers i w wierszu Game Render z listy wybieramy wsparcie dla DirectX 11. I dopiero teraz otrzymaliśmy finalnie przepiękny powrót do przeszłości. Na samym dole okna mamy zakładkę Rendering, w którym rozwijamy listę opcji dla bibliotek DirectX 11 i ustawiamy elementy graficzne według własnych udogodnień. Pomimo tego, że giercuje się bardzo przyjemnie na domyślnych ustawieniach, to zawsze można coś na swoje poprawić. Po zakończeniu procesu jesteśmy już teraz w stanie zagrać o wiele bardziej przyjemniejszą grafiką niż w oryginalnym obrazie. Różnica jest naprawdę spora i widać to od razu gołym okiem. Szczegóły na ścianach, krew na ziemi czy też napisy na monitorach są szczegółowe i wyraziste. Światło, jak i cienie nadają nową atmosferę. Zachęcam każdego do zagrania w tę grę, która wprowadziła rewolucyjne mechaniki, wyprzedzając swoje czasy. Przekonaj się, jak gameplay, który zachwycał 20 lat temu, wciąż potrafi dostarczyć niesamowitych emocji dzięki naszym wcześniej wykonanym zabiegom, które wykorzystują moc pierwszej wersji silnika Unreal Engine do odświeżania grafiki, zachowując jednocześnie oryginalny klimat.